Z okazji Bożego Narodzenia. Chciałam wszystkim bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim, że nasz stół dzisiaj wygląda tak uroczyście, za wszystkie potrawy, które Państwo y, przygotowaliście. Chciałam powitać naszych gości Krzysztofa Miszewskiego, przewodniczącego Rady Dzielnicy i naszego przyjaciela od lat, panią Martę Kwiecień, która jest sekretarzem w naszym oddziale rejonowym. Również od pani dyrektor Bożeny Ryder chciałam złożyć Państwu życzenia. Dzisiaj nie może być, bo jest na szkoleniu. Chcę powiedzieć, że właśnie witamy panią Julię Grekę, bo znacie Państwo już Julię Grekę z, tą, z grupą artystów śpiewających, zaprzyjaźnionych z nami od dawna. Ich zaangażowanie w to, co robią, daje nam wielką przyjemność słuchania. Także dzisiaj na początek wysłuchamy kilku kolęd.
Duszy wyśpiewujmy, chwałę na wysokości, a pokój ludziom w niskości. Pokój ludziom w niskości.
Wiosneczką, z muzyczką, o dzieciątko pytać.
Zapraszam Państwa do stołu, jak zabraknie krzesełek, to zaraz dostawimy. Myślę, że jeszcze pokolędujecie z nami. To stygnie. I kochani, święta Bożego Narodzenia wnoszą do naszych serc wyjątkową atmosferę. Rodzą się nowe nadzieje, myślami wracamy do naszych wspomnień, przeżywamy też chwilę zadumy. Ja życzę, aby te święta przyniosły wszystkim wiele radości, żeby były magiczne, żeby choinka była wymarzona i wyśniona, przystrojona w radość, ozdobiona bogactwem, żebyście umieścili na niej girlandy uczuć, dopieścili dobrym słowem, a łańcuch utkali z gwiazd. Takich na zgodę, by nigdy więcej nie wiało chłodem. Mgłą kolorowych snów ją otoczcie, na górze gwiazdkę z nieba zaczepcie, nic nie zapeszcie. Niech będzie piękna, zaczarowana, pod nią prezenty do obdarowania, a w nich marzenia, te obiecane, aby się spełniły nad samym ranem. Życzę wszystkim w imieniu własnym i całego zarządu naszego koła, aby te święta były czasem skupienia i odpoczynku w atmosferze rodzinnego ciepła i miłości. A w nowym roku szczęście niech Was nie opuszcza.
Dzień dobry Państwu. Przypadł mi zaszczyt złożenia życzeń w imieniu przewodniczącego pana Harasima. Wam świątecznych życzeń zdrowia, miłości i radości. Żeby zdrowie zawsze kwitło, nie opuszczało nas szczęście, żeby było zawsze radośnie i przyjemnie. Również w swoim własnym yy, osobistym życzeniu składam Wam wszystkiego najlepszego. Niech się wiedzie jak najlepiej. Zdrowia i radości.
Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj, że mogłem dzisiaj skorzystać z zaproszenia Pani Przewodniczącej i w imieniu Rady Dzielnicy Targówek złożyć Wam życzenia. No to zanim o życzeniach, to chciałbym krótko podsumować ostatnie kilkanaście miesięcy. Tak się zdarzyło, że jestem u Was w tym budynku pierwszy raz, ale nie pierwszy raz się spotykamy. Widzieliśmy się na Kupale wielokrotnie, nie ze wszystkimi, ale, ale z niektórymi po kilka razy.
Pamiętam to ognisko, które, które wspólnie organizowaliście nie tylko dla swojego koła, ale także dla całego, czy dla części e, e, kół z Targówka. E, wtedy to się naprawdę działo i do tej pory pamiętam i te tańce, i, i te owoce, i te zabawy, i te kawały, które gdzieś tam, gdzieś tam będziemy się wspólnie bawili. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to wszystko, co mm, organizujecie, nie organizujecie dla siebie, ale organizujecie także dla innych. Dajecie serce innym, a o to chodzi także w tych świętach, o to, żeby wszystko, co robimy, robić trochę dla własnej przyjemności, ale także robić dla bliźniego po to, żeby, żeby nie zamykał się w domu, ale żeby mógł się otworzyć na to, co się dzieje wspaniałego e, także w naszej dzielnicy. I to wszystko przyświeca władzom i członkom Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Przyświeca, jestem o tym przekonany, wam wszystkim, jak tutaj siedzicie. I za to wam dziękuję, bo to jest wspaniała robota, za którą nikt wam nie płaci, nikt od was nie oczekuje, a jednak taką potrzebę realizujecie. Jest to dla nas powód do wielkiej satysfakcji, że mamy takich mieszkańców na Zaciszu. Szanowni Państwo, chciałbym wam życzyć po pierwsze tego, żebyście jak najmniej narzekali na, na swoich radnych. Wybraliście nowy skład rady, niezależnie od tego, z jakiej partii są to, jestem przekonany, przekonany dobrzy reprezentanci. Teraz wasza rola jest to, aby to wszystko, co napisali i co zadeklarowali, żeby realizowali. Także, także macie teraz swoje prawo oczekiwać tego wszystkiego, co, do czego się zobowiązali. Ja ze swojej strony składam, składałem już wielokrotnie obietnicę, bo spotkamy, spotykamy się na całym Targówku, że wszystko to, co do tej pory realizowaliśmy, będzie podtrzymane i będzie tego jeszcze więcej. I mam nadzieję, że wspólnie zrobimy niejedną wspaniałą imprezę. Szanowni Państwo, dużo zdrowia w te święta, spokoju, radości, dużo powodów do satysfakcji i uśmiechu, przyjaciół wokół i jeszcze raz tego, co bardzo ważne, czyli zdrowia.
Ja tutaj poproszę pana przewodniczącego, żeby podał nam opłatę. A ja złożę korzystanie i pomodlimy się chwilkę, bo nie ma księdza, kochani. Tak króciutko. Ponieważ nie ma księdza po raz kolejny, bo tak się składa, że są rekolekcje w naszej parafii, to ja pozwolę kilka zdań sobie powiedzieć.
W Jego imieniu jak gdyby. Panie Boże, pobłogosław nas i te opłatki, którymi się podzielimy, na znak miłości i przebaczenia. Spraw, abyśmy umieli dzielić się chlebem, miłością i życzliwością ze wszystkim, wśród których żyjemy. Ze wszystkimi, przepraszam, wśród których żyjemy. Obdarz nasze rodziny zgodą i jednością. Spraw, abyśmy nigdy nie czuli się osamotnieni i lękliwi o przyszłość. Dziękujemy Ci, Boże, za ten wieczór wigilijny i dary, które będziemy spożywali. Amen.